Zagrożenie pożarowe niemal w całej Polsce. 173 pożary, w których 9 osób odniosło obrażenia. Doszło również do dwóch pożarów w lasach w województwach kujawsko-pomorskim i lubelskim. Z kolei na Warmii i Mazurach od początku roku wystąpiły 32 pożary lasów i 794 pożary traw.
Często jednak spotykamy się z wypalaniem traw. Jest kampania edukacyjna Stop pożarom traw, w którą włącza się Komenda Wojewódzka i komendy powiatowe. Jest to kampania ogólnopolska i ma ona na celu właśnie edukowanie społeczeństwa, żeby nie wypalać tych traw, ponieważ jest to zagrożenie dla środowiska, niesie ze sobą sankcje karne i może powodować zagrożenie dla osób wypalających, jak i dla osób trzecich.
W tej chwili sytuacja w regionie nie wygląda dramatycznie. Zagrożenie we wszystkich nadleśnictwach jest niskie. Wilgotność ściółki wynosi 30%. Warto jednak zdawać sobie sprawę, że przy tak niskim poziomie wód gruntowych, z jakim mamy do czynienia, to wystarczy kilka dni upałów, by sytuacja stała się znowu niebezpieczna.
W okresie od marca do października między innymi utrzymujemy leśną bazę lotniczą w Szymanach, gdzie do naszej dyspozycji są dwa samoloty gaśnicze typu Dromader plus jeden samolot typowo patrolowy.
Samolot tego typu został użyty przy okazji pożaru w Biebrzańskim Parku Narodowym. By obserwować sytuację w lasach, stosuje się różne rozwiązania. Na przykład w lasach regionu znajduje się 39 tzw. dostrzegalni, czyli wież obserwacyjnych.
Najbliższa taka wieża jest na przykład tutaj koło Olsztyna w leśnictwie Mędryny, wysoka na 40 metrów. Tam siedzi na niej fizycznie obserwator i po prostu patrzy, jeżeli widzi gdzieś jakieś zadymienie, to natychmiast uruchamia akcję ratunkową. Są też wieże takie, w których nie siedzi człowiek, tylko system kamer jest specjalny zamontowany i obraz tych kamer jest przesyłany do punktu alarmowo-dyspozycyjnego. Ważnym elementem oczywiście przeciwpożarowym są też stacje meteorologiczne w nadleśnictwach, gdzie codziennie dwa razy na dobę mierzy się kluczowe parametry, które pozwalają ocenić stan zagrożenia pożarowego. To jest między innymi temperatura powietrza i wilgotność ściółki.
Wilgotność ściółki jest tutaj kluczowa, bo przepisy są bardzo precyzyjne. Jeżeli wilgotność ściółki mierzona rano przez 5 dni z rzędu spada do wartości niższej niż 10%, to nadleśniczy danego leśnictwa ma obowiązek wprowadzić zakaz wstępu do lasów. Należy pamiętać o przestrzeganiu przepisów, czyli nie używamy ognia w odległości mniejszej niż 100 metrów od ściany lasu. Nie rozpalamy ognisk czy grilli w miejscach do tego niewyznaczonych. Nie wjeżdżamy samochodami czy motocyklami do lasów. Ogień wywołany przez te pojazdy to częste przyczyny pożarów. 9 na 10 pożarów, do jakich dochodzi w lasach państwowych, wywołują ludzie.